Siemano, Dawit. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć o takim koncepcie, mianowicie, żebyście zmienili swoje środowisko, tak jak mówi już sam tytuł. Chodzi po prostu o to, że zmiana środowiska może wam bardzo pomóc we po prostu wszystkim w sumie, nie? Więc po prostu po obejrzeniu tego odcinka będziecie wiedzieć, czemu zmienić swoje środowisko, jak zmienić swoje środowisko i na co je zmienić, nie? Po prostu. Więc <clears throat> na początku opowiem wam historię, <laughs> skąd mi się w ogóle wziął pomysł na ten film. Więc po prostu wczoraj szliśmy z kolegami do sklepu, do Netto. I idziemy do tego Netto i wyszliśmy, a naprzeciwko dosłownie, no tak z prawej jakby strony Netto był basen, nie? I na basenie właśnie otworzyła się nowa siłownia, nie? No i poszliśmy z kolegą zobaczyć i powiem wam, <laughs> fajna ta siłownia. Naprawdę wydawało mi się, że będzie jakby taka, wiecie, chujowa, nie? Że nic tam nie będzie, bo nowa jakby, malutka jest ta siłownia. On mi kolega mi gadał, że mała, widział 8 maszyn chyba, czy coś takiego i po prostu, że nie ma tam dużo sprzętu, a ja tam weszłem i się tak całkiem nieźle zaskoczyłem, nie? Bo mają tam sprzęt, którego ja po prostu jeszcze nie widziałem, nie? Na przykład mają, wiecie, jak macie na przykład na nogi, nie? Ten, tutaj pod udami macie, w sensie to są <laughs> chyba uda, nie wiem, pod udami macie te takie, nie wiem jak to się nazywa, ale po prostu jest taki, tutaj jest taki pałąk, nie? I po prostu wy to zginacie jakby na dół. Nie widziałem tego nigdy jeszcze, a tam to było. Więc naprawdę bardzo spoko się zaskoczyłem, nie? I po prostu potem, jakby dzisiaj wstałem sobie i tak myślę, kurwa, przecież to jest ta lekcja, nie? Którą się kiedyś nauczyłem. Zmienianie środowiska naprawdę pomaga, nie? I tutaj pomyślałem, właśnie mi się przypomniało o tej lekcji po prostu, bo się to nauczyłem z The Real World kiedyś, jak tam byłem. I po prostu oni mówili, ten profesor właśnie z tego copywritingu, on jest zajebistym gościem, on po prostu mówił, że zmiana środowiska może bardzo pomóc, nie? No i faktycznie tak jest. <laughs> Zaraz wam powiem jakby czemu. Po prostu zmiana środowiska to jest tak, jakbyście resetowali coś. Na przykład, jeżeli byście zmienili, jakbym ja na przykład zmienił miejsce komputera stąd na tu, gdzie jest telewizor, to byłoby totalnie inaczej, nie? I o to tutaj chodzi, bo jakby <laughs> no, zmiana środowiska, chodzi mi o to, że po prostu zmienić coś małego albo ogromnego, no zależy już od was, co coś zrobić, możecie się wyprowadzić też, bo wiem, że to wam na pewno przyszło do głowy, ale po prostu Nie chodzi mi o takie rzeczy, że musicie się wyprowadzić, tylko po prostu lekka zmiana środowiska, która po prostu umożliwi wam zmianę, jakby kompletną zmianę. Bo na przykład pomyślcie sobie, ja tutaj siedzę, nagrywam i komputer mi się kojarzy z nagrywaniem, nie? Jakby mój mózg kojarzy komputer z nagrywaniem, że jak siadam tutaj, to aha, dobra, wiem, on będzie nagrywał teraz, nie? A jak pójdę na przykład tam, to on nie będzie wiedział, co się dzieje, nie? I to jest właśnie bardzo spoko. Po prostu, jeżeli tutaj na przykład kojarzycie się ze złymi rzeczami, że na przykład ja pierdolę, jak mi tu chujowo idzie, nie? Myślę, że po prostu, wiecie, że robicie jakiś biznes na przykład i na przykład nie idzie wam po prostu. Możecie po prostu się przenieść w inne miejsce. Bo tak jak mówię, to wam jakby siadacie do tego komputera, robicie to, co macie robić i po prostu czujecie się źle przy tym komputerze, nie? I tu jest właśnie ten problem, że cały czas wam się kojarzy ten zły, jakby zły nawyk, nie zły nawyk, tylko sorry, zaraz hit. O kurwa, <laughs> jednak nie. Dobra, ale nie wiem, co to było, ale taki dziwny atak kichnięcia. <coughs> Sorry, ale dobra, chodzi po prostu o to, że jeżeli zmienicie swoje środowisko, to wasz mózg po prostu nie wie, co się dzieje, bo on zawsze siedział przy tym biurku, tutaj po prostu siedział tu. A jeżeli pójdę tam, no to on po prostu nie wie, co się dzieje, bo kamera jest na przykład tutaj na ścianę, a nie na drzwi na przykład. No po prostu zmiana środowiska, taka niewielka zmiana środowiska pomoże wam jakby zrobić taki reset, wcisnąć taki po prostu, nie? Więc po co to robić? No właśnie pomoże wam to pozbyć się tych takich złych skojarzeń i po prostu pomoże wam zacząć kompletnie od nowa, nie? Bo pomyślcie sobie, na przykład pójdziecie sobie, jakbym ja to nagrywał i bym mówił, że wiecie, że idzie mi chujowo i tak dalej, że nienawidzę tego robić, no to przeniesienie się mogłoby mi pomóc, bo ja osobiście nie lubię tego tutaj nagrywać w tym środowisku. Po prostu kamera na drzwi, jak ktoś mi wejdzie, to jest chuj, to już <laughs> nie mogę dalej nagrywać, w sensie wiadomo, ale po prostu chodzi bardziej o to, że jakbym się tam przeniósł, to po prostu moje myśli by były jakby, wiecie, zresetowane, jakby nie miałbym żadnych skojarzeń z tamtym miejscem, bo tam nigdy nie siedziałem. W sensie siedziałem tam, ale miałem po prostu inny komputer, nie? Nie miałem tego, którego teraz mam <clears throat> i po prostu tam siedziałem, nie przy tym biurku oczywiście, miałem inne biurko, miałem biurko gamingowe jakieś z Allegro za 150 zł, które się bujało, kurwa, jak sprężyna.
Po prostu zostawiałem monitor na środku biurka, a on się kurwa uginał <laughs> te biurko, nie? Bo to miało chyba 1,60 m na 1,40 m. Duże to biurko było, całą tą ścianę zakrywało to. Ale no, mniejsza z tym. Więc jeżeli chcecie jakby pozbyć się tych złych właśnie myśli, złych skojarzeń, że nie idzie wam i tak dalej, zmieńcie po prostu środowisko. Jakby niewielka zmiana środowiska naprawdę pomaga. I tutaj właśnie ja tego doświadczyłem na tej siłowni, bo myślę sobie, ta siłownia jest może 10 km od tej, na którą teraz chodzę. No może 15, no coś w tym stylu, bo to nie jest daleko. Ale to nie jest duża zmiana środowiska, w sensie, bo ja i tak chodzę tam do szkoły, co nie? I tak chodzę tam gdzie jest ta właśnie nowa siłownia, tam chodzę do szkoły, do tej miejscowości po prostu. Więc to nie jest jakaś duża zmiana środowiska, bo ja znam to miejsce, znam po prostu całą tą miejscowość prawie. I po prostu nie jest to jakaś duża zmiana środowiska, w sensie nowa siłownia, no może trochę jest większa, ale może trochę jest większa niż przeniesienie biurka na drugą stronę pokoju, no ale po prostu nie jest to jakaś duża zmiana, w sensie, bo no co to zmienia? I tak jedziesz na siłownię, i tak się przebierasz, i tak będziesz ćwiczył, więc tylko w innym miejscu. To nie robi dużej różnicy. W sensie jakby <laughs> wygląda na niedużą różnicę, ale robi ogromną różnicę, bo teraz ja pójdę na tą siłownię, w poniedziałek mam iść i po prostu pójdę tam, nie będę miał po prostu żadnych skojarzeń z tą siłownią, bo jeszcze tam nigdy nie byłem. Co nie? Ale wyglądało naprawdę obiecująco, więc myślę sobie, że siłownia będzie fajna. Po prostu będzie mało ludzi, bo było mało ludzi, byliśmy jakoś o 15? No coś w tym stylu, bo chyba dwie osoby, także myślę, że będzie mało osób, więc pierwsze skojarzenia są naprawdę spoko, ale musicie sami stworzyć skojarzenia. Po prostu. Więc jeżeli chcecie po prostu wcisnąć reset z jakimś nawykiem, czy z jakimś czymś, co robicie, na przykład ja bym mógł wcisnąć reset z nagrywaniem, mógłbym po prostu przenieść biurko tam, albo po prostu wypierdolić telewizor i tam to nagrywać. Też bym mógł, chociaż trochę dziwnie przy komodzie <laughs> nagrywać, ale no, też mógłbym. Ale chodzi o to, żebyście po prostu właśnie zmienili swoje środowisko i tyle, nie? Także no. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało, mam nadzieję, że wam to pomogło i teraz możecie po prostu wcisnąć reset, zmienić swoje środowisko i zacząć kompletnie od zera. Więc no, jakbyście mieli jakieś pytanie do mnie, czy jakąś poradę byście chcieli ode mnie, tam jest link na dole, możecie sobie kliknąć, umówić się ze mną na spotkanie, ja wtedy przyjdę i pomogę wam z czymkolwiek, co macie, nie? Także no, jeszcze raz dzięki bardzo za oglądanie, do następnego i cześć.